Witam w prezentacji i montażu sześćdziesiątego pierwszego numeru Poloneza tysiąc pięćset od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy górną i dolną wykładzinę bagażnika i dętkę.
W tym numerze zostało zmontowane piąte koło i została włożona wykładzina bagażnika i przymocowana została półka. Po montażu części sześćdziesięciu jeden numerów mamy zmontowane pokrywę komory silnika z komorą silnika i elementami, przedni pas ze światłami, przednią część z grillem, przedni zderzak, pięć kół z czterema kołpakami, silnik, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, układem wydechowym i hamulcowym, z bagażnikiem, chłodnicę z wentylatorem, akumulator, zbiornik płynu chłodzącego, części wału napędowego, kierunkowskazy i halogeny. Numer jest w kolorze czerwonym. W tym numerze model przejściowy, czyli o Moskiewiczu czterysta trzy. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu. Model przejściowy. Tylko mieszkańcy okolic bloku oznaczonego numerem siedem wiedzieli, że nie, niewielki sedan o zaokrąglonych kształtach co jakiś czas rusza się z miejsca, które zajmuje w rogu parkingu przeznaczonego dla kilkunastu samochodów. Parking miał służyć mieszkańcom trzech wysokościowców, lecz połowa miejsc zawsze pozostawała wolna. Okoliczni mieszkańcy wiedzieli, że wokół wspomnianego samochodu nieustannie kręci się pewien starszy pan. Zimą widywano go zawsze w powymiętym brązowym płaszczu i w kapeluszu na głowie, w lecie w tej samej koszulce z krótkim rękawem, A mo- może miał ich kilka, tylko wyglądały identycznie. Mężczyzna za każdym razem co, coś przy aucie robił. Dookoła pojazdu leżały najróżniejsze narzędzia. Latem towarzyszyły im książki motoryzacyjne, które rozkładane na murku służyły za źródło wiedzy niezbędnej do przeprowadzenia kończących się napraw i regulacji. Zimą starszy pan kładł lekturę na siedzeniach auta albo na ty- tylnej półce. Był początek lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku i Moskiewicz czterysta trzy, przy którym majstrował mężczyzna, lata świetności miał już za sobą. Zdjęcie i informacje, że trudno połapać się w typologii Moskwiczów wymyślonej przez projektantów fabryki M Z M A po, po modelach czterysta i czterysta jeden, które były de facto przedwojennym Oplem Kadetem K trzydzieści osiem, wytwarzanym w podmoskiewskich zakładach, pojawił się samochód oznaczony liczbą czterysta dwa. Miał nowoczesną sylwetkę o zaokrąglonych kształtach, modnych w latach pięćdziesiątych, zastąpił go model czterysta siedem, różnił się on silnikiem oraz nielicznymi detalami. Po, po nim światło dzienne ujrzał Moskiewicz czterysta trzy, który stał się dla radzieckiej wytwórni po-, poligonem doświadczalnym. W starym nadwoziu zamontowano bowiem podzespoły mechaniczne nowego modelu oznaczonego liczbą czterysta osiem. Mamy zdjęcie i informację, że Moskiewicz czterysta trzy I M był zmodernizowaną wersją eksportową. Wyposażono go w, w nowy chromowany grill oraz podwójne chromowane listwy ozdobne z liczbą czterysta trzy. Nadwozie i niezbyt przestronne wnętrze pozostały te, takie same jak w modelach czterysta dwa i czterysta siedem. Ofertę zrewolucjonizował dopiero nowoczesny model czterysta osiem. Mamy zdjęcie, informację, że Moskwicze czterysta dwa, czterysta trzy i czterysta siedem zastąpiły nowoczesny model czterysta osiem, który został dobrze odebrany przez klientów na zachodzie.
W krajach demokracji ludowej jakość i osiągi auta nie miały większego znaczenia i tak kupowano wszystko jak leci, bo na rynku samochodowym wybór i liczba oferowanych pojazdów był co najmniej skromne. Nabywcy z, z krajów kapitalistycznych byli ba- bardziej wymagający. Auta eksportowane na zachód musiały spełniać surowe wymagania, aby znalazły kupców. Mamy zdjęcie badania Moskwicza czterysta siedem przeprowadzone w jednym z serwisów samochodowych w Warszawie. Zapewne na początku lat siedemdziesiątych mechanik ko- korzysta z urządzenia do pomiaru wydajności spalania paliwa. Po zakończeniu drugiej wojny światowej Armia Radziecka otrzymała rozkaz wywożenia wyposażenia niemieckich fabryk do ojczyzny i tak zakłady Opla z Heim przewędrowały do Moskwy. Zdjęcie informacji, że nadwozie Moskwicza czterysta trzy czterysta siedem stylistycznie tkwiło głęboko w latach pięćdziesiątych. Wskazywała na to sylwetka, dwukolorowe malowanie i chromowane ozdoby oraz tylne światła, zamontowane na końcach niewielkich skrzydełek. Zachodni odbiorcy samochodów w pierwszej połowie lat sześćdziesiątych mieli prawo narzekać, że wóz jest przestarzały. Mamy zdjęcie i informację, że model czterysta trzy sfotografowany przez Kielskimi Zakładami Przemysłu Wełnianego imienia Pietrusińskiego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Takimi autami mogły jeździć jeden z inżynierów odpowiedzialnych za technologię produkcji w dużych zakładach przemysłowych, który otrzymał je za zasługi dla przedsiębiorstwa. Zdjęcie i informacje, że Moskwicz czterysta trzy powstawał w zakładach M Z M A od grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego do lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Modele z tej serii eksportowano również do krajów zachodnich. W połowie lat sześćdziesiątych kształty nadwozia były już przestarzałe, podobnie jak liczne chromowane ozdoby. Moskwicz wymagał pilnej modernizacji. Zdjęcie informacji, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Moskwicz czterysta siedem kosztował w P K O pięćset cztery funty brytyjskie. Dla porównania za Skodę czterysta czterdzieści należało zapłacić czterysta sześćdziesiąt osiem funtów. Za podobnej klasy brytyjskie auto Standard Elite pięćset dwadzieścia dwa funty, francuski Simca kosztowała siedemset dwa funty. Dane pochodziły z cennika z numer trzydzieści P K O z dnia piętnastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Informację, że Moskiewicz czterysta siedem sfotografowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku w centrum Budapesztu w ósmej dzielnicy na placu Blacha Luiza. Jak widać, w tamtych czasach do parkowania podchodzono dość swobodnie i auta stoją niemal na środku ulicy. Ówczesny ruch samochodowy nie należał do intensywnych, stąd pewna nonszalancja kierowców. Mamy dane techniczne Moskewicza czterysta trzy, jego wymiary. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Mamy instrukcję montażu, płytę podłogową z częściami po montażu i zdjęcie przodu modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli fragmenty podłogi. Osoby zamawiające segregatory z siedemnastą przesyłką zawierającą numery od pięćdziesiątego dziewiątego do sześćdziesiątego drugiego otrzymywały piąty segregator. Segregator jest taki sam jak poprzednie. Ma na-, narysowany model Poloneza i dwa loga. W środku ma rysunek Poloneza. Aby włożyć numery, trze-, trzeba wyjąć plastikowe szpilki, otworzyć numer w połowie, włożyć jedną szpilkę i drugą.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.